Czeszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat. Do domu wrócimy, w piecu napalimy, nakarmimy szarika, a potem Gostlika. Rozkaz, rozkaz, idziemy ze śpiewem. Rozkaz, rozkaz, a sztandar powiewa nasz.
Siemaneczko moi mili, z tej strony Bora. Zagramy sobie dzisiaj kilkoma innymi czołgami niż Tygrys drugi. I na początek idzie Churchill 1, piąty tier, to jest ciężki czołg angielski. No i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Mam nadzieję, że w miarę fajnie. Szósty tier jest max, ja jestem w środku pozycjonowany, jak widzicie. No zobaczymy. No jedź Stewardzik, jedź. Stuart Little. Schowam się tutaj za te hangary dwa. To jest taka standardowa moja miejscówka. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Rzadko się zdarza, żebym tym czołgiem, jak wchodzę do bitwy, bym miał jakąś inną pozycję niż pierwszą. A tu widzicie, jestem w środku. Czyli ewenement, naprawdę. W 90% bitew, do których mnie rzuca, jestem na samej górze. Tym czołgiem oczywiście. Więc macie okazję spojrzeć na ewenement. Co prawda nie molesty, ale... <laughs> ale również. Jedzie coś za mną? Nie. Dobra, podniszczymy sobie te dwie rzeczy tutaj. Słup i ciężarówkę i się chowamy. Zobaczymy, czy jakieś paskudy nam tu wyjadą, a zapewne tak będzie. KW1 i AT8 tam się chowają, no okej. Na pewno z jakiś kamyczek po lewej stronie tutaj za chwilę ktoś wyjedzie. Na to liczę. Ich tam jest trzech. Ta. Sorki. O, KW1 tam jedzie, super. Spróbuję się już trochę wychylić, żeby się przygotować do strzału. Mam nadzieję, że tam gdzieś coś jest. Tu lub tu. KW1 podjedzie, to się przekonamy. 3 do 4. Przegrywamy. Może ja też bym kawałek jeszcze podjechał, chociaż coś czuję, że to źle jest. No ale tutaj ten samolocik spróbuję zniszczyć.
KW-1 też jedzie, no dobra. Oj, czekajcie. Ach!
Gąsienica zerwana, stoimy.
Kto do mnie napieprza? O nie, no to już jest po mnie cały czas. Jaka walka będzie spieprzona.
Wynośmy się stąd.
Przykro mi, za chwilę jeszcze raz nim zagram. Ale może weźmy sobie teraz coś innego? O, z lewej strony niszczyciel był. O, teraz sobie weźmy... A, czemu nie? Stewarda. <clears throat> Zobaczymy, jak nam pójdzie Stewardem. O, ho, ho, ho. Linia Zygfryda, jestem na samym dole, no jak widzicie. Mam czołg typowo zwiadowczy. Czwarty TR. No i co? I trzeba będzie zrobić zwiad. Tu są siódemki na samej górze. Od góry czy od dołu? Pytanie za 100 punktów. Od góry. Lecim na nich, ile wejdzie. Tą doliną spróbuję tam jakoś przemknąć. Ale coś czuję, że za chwilę to będzie jeden strzał we mnie i jest po mnie. <laughs>
Do boju!
Ale jeśli jestem rozpoznawczym czołgiem, to trzeba to zrobić. A nie czekać. A właśnie, tą dolinką. Żeby się rozpędzić jak najbardziej. Widzicie, 70 mam, ale z górki. I już mnie pierwszy i drugi namierza.
Gąsienica uszkodzona.
Ło!
Może się zerwać w każdej chwili.
Ciśnij, ciśnij! Za górkę! O! No dobra, jest po mnie. A, udało się. Tu przejadę jakoś? Chyba nie. Tutaj. Ten jest nieaktywny.
Czołg zniszczony.
A, ja też jestem już nieaktywny. <laughs> No dobra, do kolejnej walki przejdźmy. Co by sobie teraz wziąć? Churchill wrócił? Nie wrócił. No to bierzemy niszczyciel M8A1, amerykański, czwartotiarowy. Zobaczymy, jak nim mi pójdzie dzisiaj.
O, w środku pola jest tundra. Tu jeszcze chyba nie grałem, tyle wam powiem. To już jest plansza z tego ostatniego patcha. No ja coś w te czołgi ostatnio rzadko gram, ze względu na ograniczony mój czas. <laughs> Co jest moją bolączką notoryczną zresztą. No zobaczymy. Zdobądź wrogą bazę lub zniszcz wszystkie pojazdy nieprzyjaciela. Kurde, gdzie ja tu mam jechać w ogóle? Jest tu jakaś górka? No ale tam są jakieś wody, bagna. Tam co jest tam?
Jazda!
No dobra, spróbuję tam, bo tam widzę, że też większość jedzie. Hetzer, za nami. Tu jest jakaś dróżka. Trójka tu jedzie. Co tu jeszcze jedzie? Jedzie. Czemu niszczyciel ciśnie tam na górę? No właśnie. Coś mi się wydaje, że ten niszczyciel dobrze robi, a ja robię źle. Bo tu mi zaraz wyjadą. Chociaż mam w miarę możliwości szybki czołg. Może zdążę się obrócić i uciec. <laughs> Tu jest przede mną jakaś fajna dolinka. Ciekawe. Wow. Będzie ciekawe, no. Mhm. Tu coś jedzie już do mnie. No wychyl się, wychyl się tylko, robaczku, no. No nie wychyli się, a inny? O, jest tam coś.
Weszło jak w masło.
Dostał, stewardzik.
Przeciwnik oberwał. Dowódca nie żyje.
Nie, taki sam jak ja. I połowę energii mi wzięli, kurde, jednym strzałem, no. Aha, Megeri zap. No i co? Ale tu jest jeszcze kilku moich, także nie jest źle. Ach, ja chciałem wyjechać i go z boku jebnąć. Nie, teraz się nie będę wychylał, na pewno. 2 do 3. Gdzie, co, kto, jak? Kurde, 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 wyjeżdżaj. Tam po tym skosie z lewej strony ta T26 nie da nam spokoju, coś czuję.
No nie podjadę pod tą górę, raczej nie ma sensu i szans. O, tu już dwóch jedzie. O. A ja sobie poczekam jeszcze na tą skałą, zobaczymy. Oj, będzie ciężko. No chodź, kochanie, chodź. Ach, chciałem go tak.
Uszkodzili nam wieżę. Obraca się wolniej. Czołg zniszczony!
A, ha, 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 ha. Dzisiaj mi nie wychodzi. Dobra, w kolejnej warce zaraz do was wrócę. Okej, Churchillem jedynką wróciliśmy. Jesteśmy na Karelii, mamy obronić własną bazę.
Do roboty!
A to lubię. No i mam nadzieję, że do 10 razy w końcu się uda, nie? <laughs> Coś mi się uda. No nie mów, że to będziesz stawał, no. Dzięki, ziomuś. Ja sobie z tej strony lubię kampić zawsze. Tu jest taka moja miejscówa ulubiona. Zobaczymy, co z tego będzie. Tu ich się za chwilę mnogo pokaże. Chociaż z dwóch chciałbym odwalić, no taki jest cel na tą gierkę, zobaczymy, na tą bitwę. Tak, tak, jedźcie tam, jedźcie. Wujek Bora was osłania. Chyba że mi się nie uda, nie? <laughs> A wychylę się jeszcze, bo może z tej strony ktoś przyjedzie. No, zapewne tak będzie. O, już coś tam jest na górze. No niestety, za skałami. Ale już jest po nim. Jego sekundy <laughs> są już policzone, no właśnie. 2-0 dla nas. Tam jest kolejny. Niszczyciel jakiś. Czemu się schowałeś, bratku? Tutaj zaraz coś wyjedzie, tak coś czuję. Obym cię trafił. Oj, oj, oj. No szkoda, ty niszczycielu, ty. A tego nie. A tego? Ja coś źle stoję. Ten, żeby mi się teraz tutaj na chwilę pokazał.
On się pokazał, ale się cofnął, zanim ja go namierzyłem. Cholera, wiem, że tam jadą następni, wiem. Nie wyszło. A tu jest tak fajnie ustawiony.
To musiał poczuć.
Dostał. Ale już był chyba za skałą. Pięknie, pierwszy.
Wykończyliśmy to.
4 do 3, jedzie następny, super. Ale go, o, będę widział. Stój, stój, nie jedź nigdzie.
Weszło jak w masło.
Hehehe.
Przeciwnik oberwał.
Stój.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
A, ktoś mi go zniszczył, no ale dobra. Dwa strzały dostał w potylicę. Pokaż mi się na chwilkę, na chwilkę, no dosłownie daj mi sekundę. Dwie, no. Tam ich jest więcej, tu jest, aha. O tym nie mogę zapominać. 5 do 4. Nie jest źle, ustawię się troszeczkę już bardziej. Bo najprawdopodobniej już do nich też będę jechał. 6-4. Będę go widział? Nie. Ale to są już klepaki, oni to już są po jednym strzale, jest po nich. Coś tu jest. Mówiłem, że muszę uważać, no ale dobra, jedźmy tam sobie. Gdzie wcześniej zaplanowałem, czyli od razu do ich bazy. Mam nadzieję, że cię nie zobaczę, ale chyba nie. No czekajcie, spróbuję go objechać jeszcze z tej strony. O, nie muszę. 8-6. O, tam coś będę widział.
To musiał poczuć.
Nie spodziewał się z tej strony. A, szkoda, no. Tamten tam dalej jest. 9-6. Ładnie, ładnie.
To musiało boleć.
Kurczę, jeszcze raz. Jesteś tam, czy cię nie ma? No nie będę tu stał jak głupi ciołek, po prostu jadę dalej. Tu jesteś, to fajnie, fajnie, też piątka.
Ale jadę do ciebie, kolego, śniegowy. Chciałbym, żebyś był numerem drugim w moich zniszczeniach w tej walce. Byłoby to fajne. Gdzie ktoś za mną jedzie? No, jedzie.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Aaaa! Musiałeś go zniszczyć! Ty ciulu. <laughs> No i widzicie, tam ci już jadą do wroga bazy. Wrogiej bazy. Czyli ja bym tam już za dużo do powiedzenia i tak nie miał. No co, czyli skończymy na jednym zniszczeniu tą walkę. Lepszy rydz niż nic, jak to mówią, nie? <laughs> Ale tam są jeszcze dwa. Czekajcie, może jakoś od tyłu ich spróbuję trafić. Niszczyciel AT8 i co jeszcze tam jest? Aha. No niestety nie uda mi się, niestety. Tego już nie ma, ten się nie wychyli. No zobaczymy. O nie. No ta ATA została i jeszcze jakiś jeden gdzieś został, skubaniec, pewnie gdzieś tam. No dobra, ja skończę na pewno na 99% z jednym tylko zniszczeniem. O!
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Obracaj się, obracaj! Kurde, i teraz nie wiem, gdzie on był. No właśnie. Ale ja sobie tam do niego chyba podjadę, bo tam 34 też jedzie. A on się już schował. Dobra, u świętego Piotra. Nie ma sensu tamtego i tak już nie dojadę tej wody, nie przeminę nawet. A już będzie po nim. O właśnie. I na wiwat. No dobra, ale walka wygrana.
Czym ja tu jeszcze nie grałem? Może tym, Light Tankerem byście chcieli, żebym zobaczył? Czy chcieli zobaczyć, jak gram? No okej, dobra. Pierwszy tier, typowa zabawa dla laików. <laughs> Dla początkujących, ale ja lubię czasami wziąć sobie ten czołg lekki, pobawić się. Jeszcze jak mnie rzuci na Himmelsdorf, miodzio. To już jest typowa zabawa. Malinowka, no. Tutaj nie patrzcie, na której pozycji jestem pozycjonowany, bo to nie ma sensu. I tak wszystkie czołgi pierwszy tier. No co, będę kampił <laughs> i tyle. Jak to w mojej naturze w tej grze bywa. Spróbuję się schować za ten pierwszy domek od prawej. No i zobaczyć, jak się sytuacja rozwinie. Zobaczymy. Polska! Biało-czerwoni. Da, będzie elo, siema. Hehe. O, nic nie pisze? Co to, same szwaby? Wnukowie Hitlera? No. Ja myślę, że się zatrzymujesz, ja myślę. Ten już napierdziela, nie wiem po co. Lubi chyba zdradzać swoje pozycje. Okej. Zaraz jakiś pierwszy baran pewnie wyjedzie. A ja na to tylko czekam. <laughs> I jakby nie było. Może ustawmy się jednak tak. O, tam już ktoś obrywa. Aha, od swojego obrywa. No kurde, co za cioł, będzie nas niszczył. Chyba go jebnę tak lekko, żeby zmądrzał. Może mu dowalą reszta chłopaków. Nie chcę mieć znowu, że ten, żebym ja świecił na niebiesko, że ja swoich rozpieprzam. Patrzcie, chyba drugiego rozwalił. No jaki... Tu też był niebieski, co to za frajerzy? Gdzie ja trafiłem? No dobra, nie ma ich. Nie ma? Nie ma. No okej, możemy zacząć normalną rozgrywkę w końcu. Minus 2 do 2, no czegoś takiego jeszcze nie widziałem. To jest dobre, dobre. 0 do 3. Ale czemu ja żadnych wrogich jednostek jeszcze nie widzę? Gdzie są moje okulary? <laughs> No mógłby się już ktoś pojawić. Czemu się wszyscy tam z lewej strony trzymają? No dobra. Trzymajcie się. Tam Rysiek już jedzie z prawej. Ciekawe, gdzie on dojedzie, zanim go nie ubiją. To jest Rysiek z klanu. <laughs> Czyli zaraz padnie. <laughs> Myślałem, że tam znowu kolejny jakiś niebieski. O dobra, coś się wychyliło. Tylko że teraz ja się też wychylam. Tak to ja se mogę.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Aha. Dobra, dobra, spadam. I będzie po mnie, czy nie?
Czołg zniszczony.
O. Czyli jak widzicie, nie postarałem się dzisiejszego dnia. No, czasami tak bywa. Ostatnio u mnie staje się to coraz większą normą. Dobra, debeściaki, jeśli wam się podobał filmik, łapa w górę, jakiś komentarz. Sorry, przeciągałem się. Jakiś komentarz, który zawsze będzie i jest mile widziany. Jeśli nie jesteś jeszcze moim widzem, subskrybuj kanał, będziesz na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami. Zachęcam was również do polubienia mojego fanpage'a na Facebooku. Trzymajcie się, debeściaki, na razie, pa pa.